Lo giuro, sull'onore della nostra famiglia.
Przysięgam na honor naszej rodziny.
Troverò. Manterrò la mia promessa, padre.
Znajdę go, ojcze, i wypełnię daną tobie obietnicę.
Che costi cercare lungo ed in largo per tutta la Polonia, sino dal cielo.
Choćbym miał Polskę całą wzdłuż i wszerz przeszukać, choćbym miał niebo i ziemię poruszyć i z samej otchłani piekieł go wyrwać.
Cercherò la profondità dei mari fino all'inferno, anche se devo io.
Wreszcie porzucą te fałszywe skóry i kewlary robotników, ślusarzy, maszynistów, taksówkarzy, menedżerów, akwizytorów, administratorów. Wydobędą maszyny z warsztatu zapomnienia i ruszą do boju! Na kopę z wiatrem po łuku się ścigać!
Nie wkurwiaj mi, bo ci rutnę!
Mózg! Tam idzie gościu!
Dobra, spryciarz! Gleba, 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 gleba! Noga, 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 noga. O, dobra, dobra. I jedź, jedź, słuchaj.
Dobra,
Wiesz chociaż, jak pachnie żużel? Gówno wiesz. Wracaj do swojego gabineciku i uśmiechaj się dalej.
A skoro to nie jego wina, to dlaczego ktoś chce to wziąć? Ja ci powiem, sprawa marketingowa. Zadośćuczynienie się należy, pani prezes Dziewica Orleańska. A jej słowo jest święte.
Idola swojego przyszedłeś zobaczyć. Aj, bracie, bracie, a mówią, że żużel to sport niszowy.
W tył głowy. W tył głowy motorem dostał. Skubany potem jakoś się wylizał, chociaż pół złotego nikt na niego nie stawiał, ale po tym wypadku to już był koniec.
A dla mnie to jakby wczoraj. Tylko trochę inaczej wyglądam. Włosów nie nakręciłam, paznokciów nie pomalowałam. Kiedyś niedziela to było święto. Najpierw do katedry na mszę, a potem na tor. Ech, za niego to ja nieraz się modliłam.
Ha, święta kurwa się znalazła.
A może... Może ja mu powiem, dlaczego wszyscy są dla niego tacy mili? Tak mu nadskakują? Jak pani prezes myśli? Mam być szczera?
Głupia suko! I tak nic nie zrozumiesz.
La famiglia è la cosa più importante! Non solo colpa sua. Un così grande atleta è una così grande tragedia.
A mnie się teraz muzeum śni, panie prezesie. Muzeum żużla! Piękniejsze nawet niż mauzoleum Lenina. Takiego muzeum to chyba nie ma jeszcze na świecie. A.
Tesoro, a? Sì? Sì? Tesoro, a? Eh, s, s, scrap, a? Sì? Eh, scrap, a? Skarb! Sì, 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 skarb!
A pamiętasz, jak krzyczałeś? Za rękę cię trzymałam, jak nikogo innego nie było. Pali się! Pali! Dom cały w płomieniach! Ratuj mnie, ratuj! Siniaka mi na ręce zrobiła się. Ja w każdym pokoju sprawdzałam.
Tutaj się właśnie zaczęła. Tutaj, po wojnie to tu niczego nie było, niczego, jedyne co było, to stare maszyny, a ludzie to przyjeżdżali z całej Polski.
Nasz wspaniały czempion przyjechał tu specjalnie dla naszego włoskiego fana, więc dajmy im spokojnie porozmawiać.
A nie chcesz do nieba?
A na cholerę mi niebo. Co motorem tam podjadę? Tu mam wszystko, co trzeba. No prawie. Zapachu nie czuję. Zapachu żużla, zapachu żużla, zapachu żużla.